Nie wielkość miejscowości decyduje o sukcesie czy porażce, a wiara we własne siły. Wielokrotnie podczas zakończonego już sezonu rozgrywkowego przekonały się o tym zawodniczki Gromu Turowo. Dziewczyny trenujące w Turowie niejednej koszykarskiej ekipie zafundowały prawdziwy pogrom.
Wczoraj po południu odwiedziliśmy halę sportową w miejscowości Turowo, a Turowo kojarzy nam się z dziewczęcą piłką koszykową i to bardzo dobre skojarzenie. Właśnie zakończono rozgrywki ligowe, no i efekt jest naprawdę imponujący. Mowa oczywiście o efekcie juniorskiej drużyny Gromu Turowo.
Nasze dziewczęta e, uczestniczyły w finałowym turnieju wśród czterech zespołów, no i udało nam się wyjechać, no powiem, że zwycięsko, bo jest to drugie miejsce, ale dla nas jest to naprawdę duży sukces. Jest to drugie miejsce w lidze, czyli wicemistrzostwo Ligi Północnej, Ligi Licealnej Koszykówki Kobiet.
Dodajmy, że tutaj w sumie nie ma awansu, bo nie ma wyższej ligi w tej klasie rozgrywkowej, czyli tak naprawdę walczy się o to pierwsze, drugie, trzecie miejsce i nie jest to premiowane jakąś dodatkową nagrodą.
Tak, ta satysfakcja pozostaje, natomiast, natomiast samo uczestnictwo w tej lidze wśród zespołów, które są no, wysoko notowane generalnie tutaj w tej juniorskiej lidze naszej, poza P Z Koszem grające, ale również uczestniczące w P Z Koszu, bo to jest i Kotwica Kołobrzeg, był to Salos Szczecin, Lębork jedynka, U K S siódemka Sopot, to są naprawdę zespoły no już markowe. My w tym gronie się znaleźliśmy. No i co najważniejsze, bez żadnego kompleksu podchodząc do wczorajszych spotkań, no udało się sprawić wielką niespodziankę, bo do turnieju wyszliśmy z miejsca piątego, zwolniło się miejsce po Koszalinie. Koszalin gra w tym momencie finały Polski w gimnazjadzie, nie chciał ryzykować może kontuzji zawodniczek, zwolnił to czwarte miejsce, nie licząc może na dalszy sukces. No i w to czwarte miejsce my jako czarny koń chyba tych rozgrywek weszliśmy i z czwartego miejsca graliśmy od razu z jedynką, czyli ze Słupskiem, drużyną, która odniosła tylko dwa, dwie porażki w sezonie zasadniczym. No, udało się ten mecz wygrać po wielkim boju, po ciężkiej obronie, trzema punktami, no i stąd ten sukces.
Czyli to był rodzaj play-offów.
Tak, to były play-offy, natomiast jednodniowe. Zwykle udawało się to zorganizować w formule dwudniowej, ale troszeczkę euro tu pokrzyżowało plany. Bardzo wiele różnych terminów się krzyżowało, my nie mogliśmy już za bardzo czekać. Postanowiliśmy zrobić to w tygodniu, czyli w poniedziałek. Jednym meczem takim właśnie, jednym turniejem takim otwartym, gdzie już te pary zostały rozstawione po klasyfikacji końcowej ligi i w tym momencie pary cztery jeden, pary dwa trzy, wygrani o pierwsze, przegrani o trzecie, no i sprawiliśmy dużą niespodziankę.
Ze mną jedna z zawodniczek, Olga Jankowska. Droga Olgo, jak Ci się podoba koszykówka i czy odnalazłaś się w tej dyscyplinie sportu?
Odnalazłam się zdecydowanie.
No właśnie, bo wydaje się, że to raczej męski sport, że no oczywiście jest koszykówka żeńska, ale wydawałoby się, że dziewczyny interesowałyby się, nie wiem, inną jakąś dyscypliną.
No, koszykówka żeńska jest na pewno mniej popularna, ale myślę, że dziewczyny również mogą się odnaleźć w tym sporcie.
Słyszałam, że nieźle rzucasz do tego kosza, zdobywasz dużo punktów.
Czasami. <laughs> Zależy od dnia.
Ile najwięcej podczas jednego spotkania?
Myślę, że około dwudziestu.
Wybieramy się na obóz, dziewczęta za chwilę, no w tym tygodniu już kończą treningi ostatnie, później mamy jeszcze trzydziestego takie podsumowanie sezonu na, na wesoło, z grillem, z zabawą tutaj dla najmłodszych, także z rodzicami się spotkamy, tutaj wychowanków naszych. Później mamy przygotowanie, okres krótkiego przygotowania już przed samym obozem, który nastąpi, do którego przygotowywać się będziemy, na którym będziemy trzynastego sierpnia, już od trzynastego w Łazach nad morzem. Tam akurat razem z klubem gorzowskim się wybieramy na zaproszenie ich. No i tyle. No, po drodze mamy jeszcze tutaj szkolenie trenerskie, o którym chciałbym wspomnieć, do którego zaprosimy tutaj wszystkich i zapraszamy nauczycieli, instruktorów i trenerów koszykówki regionu. Chcieliśmy po prostu rozszerzyć tutaj ofertę klubu także i podzielić się tą wiedzą, którą nabyliśmy już skromną, no ale już to trzy lata, no wychodzi to nam dobrze, chcemy się dzielić, żeby w regionie tutaj zarówno w szkołach podstawowych, gimnazjach, czy też liceach było kształcenie koszykówki na dobrym, przyzwoitym poziomie, dlatego trener Maciejewski, trener kadry narodowej zaszczycił nas tutaj swoją obecnością i takie dwudniowe szkolenie w Turowie w dniach dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim zostanie przeprowadzone, na które serdecznie zapraszamy tutaj właśnie.
dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci jakiego miesiąca?
A właśnie czerwca, proszę.
Czyli już za kilka dni w sumie.
Tak, już za kilka dni, także, także plakaty jakieś się znajdują w szkołach, także nauczycieli zapraszamy serdecznie.